Cześć, z tej strony Borysewicz Ecommerce i w tym filmie pokażę Ci, jak w kilkanaście minut podłączyć sklep, pobierać zamówienia i zrobić pierwszą automatyzację w systemie Base. No dobrze, ale co to jest właściwie ten Base? Słuchajcie, to jest narzędzie do centralnego zarządzania sprzedażą. Wszystkie zamówienia ze sklepu internetowego czy marketplace'ów takich jak Allegro, Amazon czy też eBay wpadają do jednego przejrzystego panelu. Base ma setki gotowych integracji, podłącz tu sklepy, hurtownie, kurierów i inne narzędzia, których możesz używać na co dzień. Możesz też zarządzać magazynem i produktami, bo stany magazynowe i ceny automatycznie synchronizują się między wszystkimi kanałami sprzedaży. A do tego katalog produktów, warianty i zestawy i to wszystko w jednym miejscu. A największa moc Base to są automatyzacje. Ustawiasz reguły, a system sam zrobi część pracy za Ciebie. Po dzisiejszym materiale wykonasz pierwsze kroki, które pozwolą Ci na usprawnienie Twojego biznesu. Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaką musimy wykonać, to rejestracja konta. I tutaj mam pozytywną informację, ponieważ system jest bezpłatny przez 14 dni z testem do wszystkich dostępnych funkcji, a dodatkowo do 100 zamówień miesięcznie jest całkowicie darmowy. Aby zarejestrować konto, klikamy wypróbuj za darmo i przechodzimy do kolejnego kroku. W pierwszym oknie uzupełniamy wszystkie nasze dane, a w drugim kroku uzupełniamy dane naszej firmy i rejestrujemy konto. Po zalogowaniu się do panelu zobaczysz samouczek oraz konfigurator, który przeprowadzi Cię przez cały system Base. Tutaj możesz przejść przez każdą zakładkę, a system idealnie poprowadzi Cię i wytłumaczy, co robimy w danym miejscu. Zawsze możesz wrócić do samouczka, wybierając znak zapytania, a następnie klikając samouczek i wtedy system z powrotem przeprowadza Cię przez cały proces. Dobrą wskazówką jest korzystanie z konfiguratora. Konfigurator znajduje się w tej zakładce i po kolei pokazuje Wam, które elementy należy podłączyć w pierwszej kolejności. Jeżeli chcecie wrócić do konfiguratora, wystarczy kliknięcie ponowna konfiguracja, a system przeniesie Was krok po kroku, tak jak odpalacie pierwszy raz system. Konfigurator zapyta Was, jakie integracje chcecie podpiąć w pierwszej kolejności. My się dzisiaj zajmiemy podstawami, czyli podepniemy sobie sklep na WooCommerce. Oczywiście możesz podpiąć tu dowolny marketplace i skonfigurować tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, żeby zamówienia wpadały do jednego panelu, a Ty żebyś mógł się skupić na tym, co najważniejsze, czyli na sprzedaży. I właśnie dzisiaj na sklepie testowym wykonamy sobie pierwszą konfigurację. W kroku drugim system nas zapyta, jakie funkcje nas interesują, możemy zaznaczyć lub możemy to po prostu dowolnie pominąć. W tym momencie konfigurator wyświetlił nam informację, żebyśmy podłączyli konto WooCommerce i właśnie teraz to wykonamy, przenosząc się do pola integracja. I pierwsza sprawa to nazwa wyświetlana waszego sklepu, może być ona totalnie dowolna, ja ją sobie nazywam tak, jak się nazywa nasz sklep testowy. Druga rzecz to jest adres sklepu. Pamiętajcie natomiast, żeby wykasować ten przedrostek, o który jesteście tutaj proszeni na samym dole. Kolejna rzecz, która nam jest potrzebna do synchronizacji, to jest API token oraz secret key API. To potrzebujemy już zaciągnąć z systemu WooCommerce'a, więc przechodzimy do naszej strony, do panelu administratora, następnie zakładka WooCommerce, ustawienia, a następnie wybieramy zakładkę zaawansowane i przechodzimy do zakładki REST API. W tym momencie musimy wygenerować nowy klucz, więc klikamy dodaj klucz. Jeżeli chodzi o opis, to możemy go nazwać sobie domyślnie, tak żeby nam było łatwo później to zapamiętać, do czego jest dane API, więc możemy sobie napisać na przykład nazwą systemu, czyli w tym przypadku Base, i uprawnienia zmieniamy na odczyt slash zapis. Klikamy wygeneruj klucz i przenosimy klucz klienta, wklejamy go oraz przenosimy klucz prywatny, który jest drugim polem do wklejenia i również go wklejamy. Synchronizację produktów możemy wybrać, że tak, chcemy pobierać i aktualizować bazę produktów.
Zapisujemy i nasza integracja została dodana. Teraz przejdziemy sobie do ustawień tej integracji i tutaj jeszcze musimy wybrać parę elementów. Po pierwsze pamiętajcie, że po każdym skonfigurowanej rzeczy klikamy przetestuj połączenie, żeby sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Mamy informację, że połączenie jest prawidłowe, więc przechodzimy do konfiguracji. Zamówienia pobieramy co minutę i na razie ustawiamy tyle. Później jeszcze na chwilę wrócimy tutaj do edycji, gdy ustawimy statusy. W każdej z tych zakładek masz indywidualne ustawienia dotyczące sklepu, pobierania zamówień, synchronizacji stanów magazynowych, więc są one indywidualne. Przejdź sobie przez ten proces później, gdy zrobisz pierwszą automatyzację i popraw elementy, które ewentualnie mogą Ci usprawnić jeszcze pracę. Więc w tym momencie nasz sklep został podłączony i w ten sam sposób możesz podpiąć każdy z 338 dostępnych marketplace'ów, aby zaciągać Twoje zamówienia do jednego systemu. W tym momencie cofniemy się na stronę główną i zrobimy krótkie omówienie panelu, jak w ogóle poruszać się po tym systemie. Pierwsza zakładka to jest strona główna i tutaj utrzymujesz kluczowe informacje o Twoim koncie związane z nowościami, z integratorem oraz informacją, ile Ci się wpadło zamówień. Kolejna bardzo istotna zakładka to są zamówienia. I tutaj znajdują się wszystkie rzeczy związane stricte z zamówieniami. Faktury, zwroty, statystyki, statusy zamówień, wszystko związane z automatyzacją. Będziemy to za chwilkę ustawiać. Niżej mamy produkty, czyli tak jak nazwa wskazuje, wszystkie elementy związane z listą produktów, z ich ustawieniami oraz z automatycznymi akcjami dotyczącymi właśnie produktów. Zakładkę integracji już dzisiaj poznaliśmy. Mamy również zakładkę dostawcy, a jest to dokładniej Base Connect. Jest to ekosystem dostawców, odbiorców, producentów, dystrybutorów, sprzedawców w modelu dropshipping czy operatorów usługi fulfillment, gdzie możesz znaleźć wybrane produkty, podłączyć się z dostawcą, a nawet uzyskać kredyt kupiecki w celu nawiązywania współprac biznesowych. I tutaj możesz połączyć na przykład swoje konto Base z kontem Twojego dostawcy i wymieniać wszystkie zamówienia między systemami, tak aby zrobić na przykład pełny dropshipping. Kolejna istotna zakładka to zakładka pomoc i kontakt. I tutaj oprócz tego, że masz filmy instruktażowe, pełną konfigurację Base'a, wszystko co jest potrzebne, żeby zautomatyzować Twój e-commerce, to również masz kontakt z supportem, gdzie możesz zostawić ticketa, złożyć zapytanie i support jak najszybciej odpowie na wszystkie Twoje bolączki, a nawet pomoże Ci ułożyć automatyczne akcje. Gdyby pojawiły się dodatkowe pytania, to nie jesteś nigdy sam, bo support działa naprawdę bardzo sprawnie. Ostatnie zakładki na dole dotyczą stricte marketplace'ów. Możesz tu dodać konto marketplace, takie jak na przykład Allegro i tutaj zarządzać wszystkimi ofertami i ustawieniami, które dotyczą tego tematu. W kolejnym etapie przygotujemy sobie nasze pierwsze statusy. Żeby tego dokonać, przechodzimy do zakładki zamówienia, a następnie statusy zamówień. To one będą nam pomocne w momencie, kiedy będą wpadać zamówienia, żeby odpowiednio segregować w zależności od tego, czy paczka jest opłacona, czy wymaga może kontaktu z klientem, czy jest gotowa do wysłania do kuriera, a może właśnie kurier dostarczył paczkę, klient niestety nie odebrał i mamy zwrot. Wtedy to sobie wszystko posegregujemy, żeby wpadały w odpowiednie statusy. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to utworzyć grupy statusów. Nadamy sobie nową, niech będzie to sklep Skintopia. Możemy je nazywać dowolnie. System jest bardzo uniwersalny, więc możesz dostosować do swojego e-commerce'u dosłownie wszystko. My dzisiaj wykonujemy taką pierwszą konfigurację, która może być pomocna dla Twojego sklepu lub marketplace'u. Wybieramy sobie grupę, a następnie stworzymy sobie statusy zamówień i tu są takie testowe, przykładowe. My natomiast stworzymy swoje, więc pokażę Ci, jak utworzyć pierwszy status i na podstawie tego przygotujemy wszystkie kolejne. Pierwszy status, który przygotujemy, to będzie tak zwany bufor, który będzie walidował nasze zamówienie. Czy paczka na pewno jest opłacona, żeby nie wpadały nam na przykład zamówienia, które nie zostały opłacone do realizacji. Nazwa skrócona zostawimy tak samo, niech będzie to bufor. Typ statusu zostawimy Inne i grupa statusów sklep Skintopia. Klikamy zapisz i nasz pierwszy status jest gotowy. Teraz przygotuję pozostałe statusy i ustawisz je dokładnie w ten sam sposób jak ten przykładowy. No i mamy gotowe kilka statusów, które będą nam potrzebne przy naszych dzisiejszych automatyzacjach. Mamy bufor, weryfikacja, dopakowania, dla kuriera wysłane, dostarczone, problem z dostawą oraz zwrot. Więc zamówienia będą wpadały do buforu, będą sprawdzane przez jeden dzień, czy na przykład są opłacone, czy nieopłacone, gdyby klient na przykład zapłacił z opóźnieniem. Następnie trafią do statusu dopakowania, gdy będą gotowe. Będzie paczka dla kuriera w momencie, kiedy utworzymy etykietę. No i w zasadzie, kiedy kurier zeskanuje paczkę, przejdzie automatycznie do statusu wysłane, a gdy kurier zeskanuje paczkę u klienta, że ją dostarczył, będzie miała status dostarczone. W momencie, w którym jednak będzie inny status u kuriera, że na przykład był jakiś problem z dostawą, klient nie odebrał, wróci do nas jakby informacja, że jest problem z dostawą, a w przypadku zwrotu będzie informacja o zwrocie. No i tutaj mamy pełen wachlarz możliwości. Możemy do każdego statusu dopasować różne akcje, na przykład dla naszych pracowników. Jeżeli wpada zwrot, jakie akcje oni mają wykonać? Wysłać może automatycznie maila do klienta, aby uzupełnił dane, aby opłacił ponowną wysyłkę, aby zrobił jakąś akcję. To wszystko można ustawić i sprecyzować pod swój biznes. No i tak będą wyglądały nasze statusy. Możemy sobie zrobić tu porządek i zostawić tylko to, co nam jest potrzebne. Musimy jeszcze zrobić jedną istotną rzecz, przejść do zakładki integracje, a następnie WooCommerce i teraz ustawić, żeby zamówienia, które będą wpadały z WooCommerce'a, mają wpadać do konkretnego statusu, a będzie to status bufor, bo ten ustawiamy jako status, który nas interesuje w momencie, gdy zamówienie zostanie złożone. Klikamy zapisz, pamiętajcie, żeby zawsze właśnie zapisać wszystkie rzeczy po jakiejś konfiguracji. W kolejnym kroku warto byłoby zaciągnąć produkty z naszego sklepu, żebyśmy mieli je w magazynie Base. Polega to na tym, że mamy stany magazynowe na przykład na WooCommerce i żeby je powiązać, zaimportować te produkty do systemu i czuwać stale na kontrolą ilości towarów, to warto je zaimportować do systemu. I żeby to wykonać, przechodzimy do zakładki Import, Export w zakładce produkty, klikamy importuj teraz, wybieramy sobie import ze sklepu, możemy również zaimportować z marketplace'a, z dowolnego pliku i tutaj, gdy mamy sklep połączony, klikamy nasz sklep, wybieramy typ importu, pobierzemy sobie nowe produkty i zaktualizujemy istniejące. Następnie tutaj dobieramy parametry, jeżeli potrzebujemy coś konkretnego ustawić. W tym momencie klikamy uruchom import. Import został zakończony, mamy tutaj informację, produkt został dodany, w naszym przypadku był to jeden produkt i w ten sposób możecie zaimportować wszystkie swoje produkty do systemu Base. Ok, podstawową konfigurację mamy ze sobą, więc przejdziemy sobie do panelu zamówień. Jak to może przykładowo wyglądać? I tu mamy testowe zamówienia i zobacz, wybrane statusy tworzą nam się z tej strony, tu jest grupa statusów i w każdym z nich mamy liczbę, ile zamówień jest w danym polu. I tutaj każde zamówienie ma swój status. Jeżeli wejdziemy w bufor, mamy aktualnie 0, w weryfikacji mamy 1, a następnie patrzymy sobie na przykład wysłane i te dwie paczki już dotarły do klientów. Także w ten sposób może wyglądać Twój panel, a możesz go oczywiście dowolnie skonfigurować pod siebie. Jeżeli będziesz miał bardzo dużo zamówień, to polecam korzystać z filtrów zamówień i tutaj możesz dowolnie wybrać, jeżeli chcesz odszukać jakiegoś klienta bądź klientkę i znaleźć kluczowe informacje na jego temat. Jeżeli mamy już nasze statusy gotowe, pora na przygotowanie pierwszych automatyzacji, które sprawią, że zamówienia będą przepływać przez wszystkie statusy idealnie od złożenia zamówienia, poprzez to, czy paczka jest opłacona, czy nie, czy już mamy zrobioną etykietę, czy kurier odebrał, czy została wysłana, czy dostarczona, czy może jest problem z dostawą, albo na przykład zwrot. Żeby to wszystko ustawić, przechodzimy sobie do zakładki zamówienia, a następnie automatyczne akcje. I tutaj już przygotowałem te automatyczne akcje i teraz sobie je wspólnie omówimy. Pierwsza automatyczna akcja dotyczy tego, czy paczki zostały opłacone.
Wybieramy tutaj informację ustawiono status, a następnie status zamówienia bufor, który przygotowaliśmy wcześniej. Status płatności oznaczamy jako zapłacone, a następnie do wykonania akcji zmień status na do pakowania. Co to oznacza w praktyce? Że gdy zamówienie wpadnie i otrzyma status zapłacone, system to sprawdzi, to z buforu przejdzie nam do zakładki do pakowania. Kolejna automatyczna akcja to tak zwane sprawdzenie przez jeden dzień roboczy, czy zamówienie zostało po prostu zapłacone. No bo może być sytuacja, że z Twojego systemu będziemy pobierać również zamówienia nieopłacone. No i wtedy wybieramy z listy zamówienie w statusie przez określoną ilość dni, wybieramy jeden, wykluczamy sobie sobotę oraz niedzielę i wpisujemy status płatności jako niezapłacone. W tym przypadku każemy systemowi automatycznie zmienić status na weryfikacja, czyli w momencie, w którym jest bufor i jakieś zamówienie zostało opłacone, to nam wpadnie do statusu weryfikacja i będziemy mieli tę informację, że na przykład możemy skontaktować się z klientem i poprosić o ponowną płatność, bądź zrobić to właśnie automatycznie i dodać tutaj kolejną akcję, na przykład z wysłaniem maila do klienta, żeby opłacił zamówienie. Kolejna automatyczna akcja będzie dotyczyła utworzenia przesyłki, więc wybieramy z listy utwórz przesyłkę, następnie utworzona paczka kuriera, dowolny przewoźnik, możesz skonfigurować dla DPD, dla InPostu, dla dowolnego przewoźnika. Dzisiaj ustawiamy dla dowolnego. Status zamówienia do pakowania, to będzie ten status, który będzie dotyczył ta akcja automatyczna i wtedy zmień status do dla kuriera. I wtedy będziemy dokładnie wiedzieli, które paczki ma odebrać kurier. Kolejna paczka ma za zadanie informowania o tym, kiedy paczka została wysłana. Wybieramy z listy zmieniono status przesyłki docelowej u kuriera, następnie status przesyłki docelowej na przekazano kurierowi, czyli kiedy kurier zeskanuje paczkę swoim skanerem, wyskoczy taka informacja w systemie, a nasz system automatycznie zmieni status na wysłane. I tutaj również możemy dodać akcję do wykonania, na przykład podziękowania za zakup, informacja, że paczka jest wysłana i dodanie paragonu w mailu, ale to pokażemy troszeczkę później. Także tutaj możliwości jest naprawdę masa. Przechodzimy do kolejnej automatyzacji, a jest to informacja o tym, że paczka została dostarczona. Więc znowu wybieramy z listy zmieniono status przesyłki docelowej u kuriera na dostarczono i u nas zmiana statusu na dostarczone, czyli żebyśmy wiedzieli, które paczki docierają do klienta i one wtedy wpadną nam do tego systemu w tym miejscu. Będziemy wiedzieli, które paczki mamy dostarczone. Tu już pani Patrycja swoją paczkę otrzymała. Następnie przechodzimy do kolejnej akcji, a będzie to status związany z tym, że na przykład był jakiś problem z dostawą. Więc znowu wybieramy akcję zmieniono status przesyłki docelowej u kuriera, a następnie status przesyłki docelowej. Wybieramy niedostarczono, zagubiona, wystąpił problem, skontaktuj się z kurierem i zmieniamy status na problem z dostawą. Więc wszystkie paczki, które nie dotarły do naszych klientów, będą dokładnie w tym folderze i będziemy mogli do tego ustawić na przykład automatyczną akcję dla pracownika, żeby skontaktował się i dopytał, co się stało, utworzył nową przesyłkę, poprosił o dopłatę do ponownej wysyłki. Jakiekolwiek będą u Ciebie zdarzenia, możemy je również zautomatyzować. No i ostatnia automatyczna akcja na dzisiaj dotycząca zwrotów. Jeżeli u kuriera będzie wykryte na skanerze, że paczka jest w statusie zwrot, to u nas też się również zmieni status na zwrot. W ten sposób zamówienia będą płynąć po systemie i będziemy wiedzieli, na jakim etapie jest dane zamówienie. Oczywiście naszymi zamówieniami możemy operować także ręcznie, więc gdy przejdziemy do statusu dopakowania, zaznaczymy wybrane zamówienie, to możemy oczywiście zmienić jego status ręcznie, wysłać wiadomość do klienta, którą możemy przygotować sobie wcześniej na takie awaryjne sytuacje, gdy było na przykład opóźnienie w wysyłce, wygenerować dokument sprzedaży, taki jak faktura czy paragon, czy po prostu przygotować etykietę kurierską po przygotowaniu integracji z naszym wybranym przewoźnikiem.
Oprócz tego stworzymy sobie jeszcze dzisiaj szablony wiadomości e-mail, które będziemy wysyłać do naszych klientów. I żeby tego dokonać, musimy przejść do zakładki zamówienia, a następnie szablony e-mail i SMS. SMS oczywiście też można wysyłać. Można tu wysłać absolutnie wszystko. No i pierwsze, co musimy zrobić, to dodać sobie nowy szablon maila. My sobie zrobimy nazwę wyświetlaną dziękujemy za zamówienie. Temat wiadomości niech będzie też dziękujemy za zakupy. Możemy podać nazwę naszego sklepu i tutaj wklejamy sobie informację, jaką chcemy wysłać klientowi. Ja to sobie przygotowałem wcześniej, możesz z niej oczywiście skorzystać w ramach dzisiejszego poradnika, ale możesz ją skonfigurować dowolnie pod siebie. No i zobacz, że tutaj masz takie tagi i umieszczając tag w odpowiednim miejscu zaciągają się dane klienta na przykład zamówienia, więc tutaj będzie witaj Anna Kowalska, czyli mamy personalizację, co jest bardzo wskazane przy e-commerce, bo klienci lubią być obsługiwani zawsze personalnie. Możemy dać informacje na to dotyczące kontaktu z naszym sklepem, infolinię, czy wszystko co związane z tym, jak wygląda obsługa klienta w naszym sklepie. Żeby wysyłać maile z konta, które mamy przypięte do naszego sklepu, musimy je wcześniej skonfigurować lub możemy je wysłać z serwera BaseLinkera. Oczywiście tutaj również można załączyć fakturę lub paragon, natomiast to też w zależności od tego, co chcesz wykonać. Zapisujemy i pierwszy szablon e-mail jest gotowy. Drugi szablon e-mail, który dzisiaj przygotujemy, to będzie informacja o tym, że Twoje zamówienie zostało wysłane. Nazwa wyświetlana, zrobimy sobie Twoje zamówienie zostało wysłane i temat wiadomości również. Natomiast tutaj do tej wiadomości mamy przygotowany również szablon na dzisiejszy poradnik i możesz sobie również z niego skorzystać. Czyli mamy świetną wiadomość, Twoje zamówienie zostało wysłane, oczekuj paczki w najbliższych dniach. Tutaj mamy oczywiście za pomocą tagu też informację, jakie produkty zostały dokładnie zamówione oraz link do śledzenia postępów w realizacji, bo te systemy kurierskie są połączone, więc klient jak tam wejdzie, to będzie widział, czy kurier właśnie już zeskanował paczkę, czy właśnie będzie ją dostarczał. Tutaj ponownie wybieramy konto do wysłania maila oraz na przykład paragon faktury, jeżeli chcemy taką wysłać. Zapisujemy i gdy chcemy podpiąć nasze konto e-mail, żeby wysyłać maile takie personalizowane, czyli z naszego maila podłączonego do sklepu, to musimy sobie takie konto dodać. Oczywiście możemy dodać maila firmowego lub możemy dodać to przez konto Gmail w prostszej konfiguracji. No i w tym momencie na przykład możesz dołożyć cegiełkę do swojej automatyzacji, przejść do automatycznych akcji, a następnie do statusu wysłane. Tam, gdzie ustalaliśmy, że kurier skanuje paczkę i wiemy, że paczka jest wysłana, możemy dodać akcję do wykonania, na przykład wyślij e-mail i tutaj dziękujemy za zakup, zapisujemy. W tym momencie, gdy kurier skanuje paczkę, zostanie wysłany e-mail do klienta z podziękowaniami za zakup i na przykład paragonem. Ale to nie wszystko, bo dzisiaj jeszcze połączymy sobie to wszystko z księgowością. Często pytacie, jak te systemy połączyć, żeby później łatwo rozliczyć się z księgowością. No i odpowiedź jest banalnie prosta. Base właśnie na to pozwala. Żeby to zrobić, musimy przejść do zakładki integracja, a następnie dodać integrację z wybranym systemem, którego korzystacie. Osobiście korzystam z fakturowni i też ją wybierzemy na potrzeby dzisiejszej konfiguracji. Konfiguracja jest bardzo prosta, a system nam podpowiada, co gdzie dokładnie znaleźć, więc tutaj wpisujemy login do serwisu fakturowni, a niżej podpinamy znowu token API, tak jak w przypadku integracji z WooCommerce'em. Login za chwileczkę podam, natomiast jeżeli chodzi o te API, to wchodzimy w zakładkę ustawienia, ustawienia konta, integracja i kod autoryzacyjny API, tak jak nam instrukcja wskazuje, więc przechodzimy do ustawień, następnie przechodzimy do ustawień konta, a dalej do integracji. I tutaj klikamy zobacz tokeny API i następnie generujemy nowy token. Opisujemy go sobie na przykład jako Base, klikamy zapisz i kolejny token, który mamy, musimy sobie skopiować i wkleić do naszego systemu. W momencie, kiedy nasza integracja jest połączona, musimy przejść do jej ustawień, ustawić wszystko tutaj pod siebie, czyli na przykład serię numeracji, czy chcemy zachować tą, którą mamy w fakturowni, czy chcemy dla Base'a nadać osobno. Jak wygląda sprawa z cenami, ze stanami, z VAT-em, z tym wszystkim, co mamy do ustawienia, z eksportem zamówień. I tutaj tak naprawdę konfiguracja jest w pełni dowolna, ale w tym momencie, kiedy generujemy jakikolwiek dokument, czy jest to paragon, czy jest to faktura, to system Base będzie miał je w zakładce związanej z fakturami, mamy też zakładkę paragony oraz korekty i tutaj piękna sprawa. Przechodzimy do ustawień wtyczki fakturownia pod koniec miesiąca, gdy rozliczamy wszystko, klikamy eksportuj dokumenty i wybieramy miesiąc, za który chcemy wyeksportować dokumenty. Klikamy eksportuj i wszystkie dokumenty polecą do naszego systemu księgowego, stamtąd wysyłamy do księgowości, no i temat rozliczenia naszego e-commerce'u mamy wtedy z głowy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o podstawową konfigurację systemu Base dla Twojego sklepu internetowego. Pamiętaj, że możesz podpiąć dowolny marketplace, zautomatyzować masę rzeczy i dostosować system, aby oszczędzać Twój czas, a tym samym również skalować sprzedaż. Ja dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału, życzę Wam owocnych sprzedaży i do usłyszenia.